Każda budka lęgowa jest tak skonstruowana, żeby można ją było otworzyć i corocznie czyścić, tak? Żeby te stare, ta stara ściółka, ten stary materiał został e, przede wszystkim e, wybierany przez, też przez ludzi, którzy tę budkę zamontowali. Tak? To jest też ważne, żeby te budki czyścić lęgowe corocznie, tak? Przed sezonem lęgowym. Najlepiej w styczniu, e, ewentualnie w lutym. Znaczy najlepiej e, byłoby to robić pod nadzorem ornitologa, jakiegoś przyrodnika, który się na tym zna. Generalnie zasady są proste. Ta budka powinna wisieć w sposób prosty, tak? Czyli ona nie może być, powiedzmy, przechylona na boki. Może być lekko odchylona do przodu, natomiast nie do tyłu. Tak? Generalnie powinna być też odpowiednia wysokość, to znaczy między dwa metry a pięć, jeśli chodzi o te ptaki, które się gnieżdżą właśnie w parku, dziuplaki, półdziuplaki. Natomiast jeśli chodzi o jerzyki, <clears throat> to budka powinna być wieszana na sporej wysokości i przede wszystkim na budynkach, tak? Bo to są ptaki związane z budynkami. Żyć z przyrodą, żyć z ptakami, tak? Dlaczego? No ptaki są niezwykle pożyteczne, chociażby te wszystkie dziuplaki, te jerzyki, które żywią się mnóstwem owadów, mnóstwem szkodników, one nam pomagają, tak? Musimy uczyć się żyć w tej symbiozie i te budki, wrócę do tych budek dla jerzyków, też powinny być wieszone na większej wysokości i przede wszystkim na budynkach, tak? Fajnie by było, gdyby te budki wisiały obok siebie, dlatego że jerzyki są ptakami gniazdującymi w koloniach, tak? To są takie subpopulacje, subpopulacje ptaków na jednym budynku potrafi się gnieździć kilkadziesiąt par tych jerzyków, tak? One są, e, są do siebie w jakiś sposób też przywiązane, tworzą właśnie te, te małe populacje. Jeśli chodzi o te ptaki gnieżdżące się w parku, to budki tak naprawdę muszą jak najbardziej przypominać naturalne dziuple. Tak? Czyli tu nie chodzi o to, żeby ta budka wyglądała w sposób niezwykle piękny. Dobrze by było, gdyby nawet miała jakąś delikatnie chropowatą powierzchnię. Takie elementy mogą powodować, że drapieżnik bardzo łatwo może się do tej budki dostać. Oczywiście kuna czy też kot nie dostanie się do takiej budki, jeśli chodzi o otwór, tak? Bo dla dziuplaków to są otwory rzędu trzech centymetrów, pięciu centymetrów. Ten drapieżnik się tam nie dostanie, ale jeśli będą takie elementy wystające na tej budce lęgowej, on może sobie gdzieś tam się zaczepić i czekać na tą, na tą sikorkę, tak, i jakiegoś e, szpaka, czy też e, pełzacza, kowalika. I to jest bardzo istotne. No mówię, pod nadzorem ornitologa Bardzo ważne jest to, żeby te budki właśnie były wieszane w sposób odpowiedni. Wysokość jest ważna, sposób umiejscowienia, czyli nie przechylamy tej budki, tak ona powinna wisieć w pionie. I to są takie podstawowe elementy. No i pamiętajmy też o czyszczeniu tych budek, tak? Czyli jeśli montowaliśmy tą budkę, to ona musi być corocznie przed sezonem lęgowym czyszczona, tak? Z tego materiału starego, bo tam się mogą gnieździć roztocza, jakieś, jakieś inne e, też owady, które mogą później szkodzić, e, szkodzić tym ptakom. E, ba, więcej, ja bym powiedział, że te budki powinny być czyszczone dwukrotnie do roku, tak? Dlatego, że w okresie pozalęgowym ptaki korzystają z tych budek lęgowych jako noclegowiska, tak? Czyli one, powiedzmy, po sezonie lęgowym powinny być oczyszczone, tak? Dla tych ptaków, które będą korzystały w okresie jesienno-zimowym. No i tuż, powiedzmy, przed sezonem lęgowym w styczniu, w początku lutego też powinny być oczyszczone. To drzewo stanowi swego rodzaju no, świetne miejsce do zawieszenia. Pamiętajmy też, żebyś, żebyśmy nie wieszali budek lęgowych kilku na jednym drzewie. Tak? To jest bardzo, bardzo istotne, dlatego że większość ptaków to są ptaki, to są zwierzęta terytorialne. Tak? Nawet te małe sikorki, kowaliki, które, które też mają swoje nieduże, co prawda, terytoria, porównując do tych większych ptaków, ale też nie powinniśmy, nie powinniśmy tego, tego robić, tak? Także no tutaj czy to będzie ogród, czy to będzie park miejski, czy to będzie e, jakiś drzewostan leśny, to wszystko sprzyja ptakom. No, no te populacje ptaków w miastach są, e, są duże, ale niestety brakuje dziupli, tak? Brakuje starych drzewostanów. Parki są fajnym miejscem, dlatego że oprócz budek, które wieszamy, są naturalne dziuple, gdzieś tam wykute przez dzięcioły duże, <clears throat> tudzież dzięcioły zielone. E, powoli wkraczają też do miast dzięcioły czarne, czyli również dla tych większych ptaków też pojawią się, pojawiają się takie fajne dziuple, ale no niestety tych drzew dziuplastych brakuje. I to widać nie, nie tylko po parkach, ale to również widać po lasach, tak? Dlatego też leśnicy, dlatego też no, urzędy miast no, powinny też zadbać o to, żeby tych miejsc lęgowych było, było więcej, tak? Tych dziupli naturalnych, a znaczy tych dziupli w sensie budek lęgowych. No i, no i tak to, tak to wygląda z grubsza. Tak? Na terenie miasta, jakby tak popatrzeć, e, policzyć sobie te wszystkie gatunki, to jest dobre kilkadziesiąt gatunków. Tak? Takie stare drzewostany jak ten, e, czy park obok, e, są dużo lepsze niż zwarty drzewostan iglasty, młodnik taki sosnowy, duży las, niech on nawet będzie powierzchniowo ogromny, ale to są drzewa sadzone regularnie, tak? One nie mają tych dziupli, natomiast takie, takie fajne parki jak tutaj. Dzisiaj sobie spacerowałem po parku tuż przed tym wywiadem i słyszałem kowalika, słyszałem ziębę, słyszałem drozda śpiewaka, słyszałem kosa, gdzieś się odzywają rudziki, dro-, co jeszcze, gołębie grzywacze, pełzacz ogrodowy. Także to jest naprawdę spora, a już nie mówię o sikorach, sikory bogatki, sikory modre, e, sikory ubogie.
e, pospolicie nazywane szarytkami, tak? No i, no i cała masa innych gatunków. Niebawem przylecą jerzyki, tak? Z końcem kwietnia e, pojawią się pierwsze ptaki, pierwsze jerzyki, natomiast e, takim, e, taką datą, e, kiedy one, tak bym powiedział, tłumie rzucają się do miasta, jest pierwsza dekada maja. Tak? Wtedy te jerzyki pojawiają się, mówi się, że jerzyk jak się pojawia w mieście, to pojawia się tak natychmiastowo, tak? Pojawia się cała, cała rzesza tych jerzyków i one też z końcem sierpnia znikają całkowicie, tak? To też jest bardzo, bardzo fajne. Zresztą no, mieszkańcy powinni polubić te ptaki, te jerzyki, tak? Dlatego, że raz, że one są pożyteczne, że tysiące owadów, tysiące owadów zjadają, a dwa, że no są fenomenalne obserwacje. Polecam obserwacje jerzyków w okresie lęgowym pod wieczór. To wygląda coś pięknego. Grupa jerzyków pikuje w dół, pikuje do góry, kręcą się wokół swoich, swoich miejsc lęgowych i to wygląda po prostu no cudownie. W ciepły, popołudniowy taki, taki dzień i te grupy jerzyków hasające właśnie między, między budynkami, no wygląda coś, stanąć sobie na balkonie, popatrzeć, no cała przyjemność. No a park miejski, no czym by był, czym by był bez ptaków, tak? No sam drzewostan, jeśli nie mielibyśmy ptaków, no, no wyglądałby ubogo, tak? On nam zapewniają śpiew, zapewniają nam swego rodzaju rozrywkę. Teraz jest modna e, tak zwana ornitopsychologia, czyli e, leczenie z różnych schorzeń, bym powiedział, z różnych depresji za pomocą ptaków, za pomocą terenu, tak? W okresie tej pandemii, no szczególnie e, oczywiście też drugiego problemu związanego tak e, no, z Ukrainą i z tą całą wojną, więc to jest też no, coś niesamowitego i to widać. Ludzie korzystają z tego, tak? Ludzie z tego korzystają, z, z obserwacji ptaków, także no, tak to wygląda.